Cześć widzowie, jestem Tygrysek, a ze mną jest.
Siemanko, z tej strony Żaba.
I czekamy właśnie na wagonik. Żaba.
Co? Z wagonik zaraz przyjedzie.
Dobra. Jedzie!
Nie?
Tak. A nie, to lampy. Dobra, widzimy się, jak e, wagonik przyjedzie. Dobra widzowie, wagonik przyjechał. Wsiadaj, żaba.
Otwórzcie się drzwi.
Jest, nareszcie jesteśmy na wagoniku.
dziesięć złotych za wagonik?
Serio?
Mogę tak mieć widok.
O, przez okno.
Przez okno. Ciemno. Czemu znaczy taka mgła jest w tym wagoniku?
No, widzimy się po wagoniku. Dobra widzowie, żaba skacze z padoch- spadochronu.
Muszę najpierw znaleźć, jak się zakłada.
No, na, naciskasz na niego, nie?
Musisz? Tego buldaka pociągniemy zaraz, nie?
Chyba już masz.
Nie zdążymy, mówisz, no wyjebanie, pół drogi jest.
Nie, jednak nie masz.
Nie, bo to są jakieś listy chyba. Podobno.
Tak?
No. Nie, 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 nie.
Widzimy się jak...
Jak zginę?
Że... Nie. Dobra widzowie, i tu jest tort. E, ładny tort. Bardzo ładny, mi się bardzo podoba, więc dawajcie dużo subskrypcji i łapek w górę.
Powiedz, na co jest ten tort.
A na urodziny jedziemy. Prawda?
No.
Jedziemy na urodziny.
Dwa, trzy, jeden.
Żaba, co ty robisz?
A no.
Dobra, widzowie, my już będziemy pomału kończyć ten odcinek.
Ile ten odcinek ma? pięć minut.
Dobra, żaba, skacz.
Czemu to jest koniec? A nie mam spadochronu. To są jakieś listy, to nie są te.
Aha. Ale będzie...
O, tam jest coś fajnego.
Gdzie? Też się nie kończymy.
To jest popularne, a ja później nie wiem, gdzie ona,
Żaba, uderzyłeś w słup.
bo było jeszcze tylko SodaStream, gdzie ja później kupię napoje, a tu wiem, że mam faceta,
Myślałam, że to zrobię. O, to tak się da.
No.
Wywaliliśmy.
Przy okazji.
A kupić i później wymieniać za czterdzieści pięć złotych, to wtedy uważam, że się nie opłaca.
Lift.
Co to tam jest? Chodźmy do tego. Widzimy się, jak żaba... No, tam będzie.
A, znaki, znaki.
Jak ja?
Trail.
Trail.
Dobra.
Dobra, już jesteśmy blisko, więc nie będziemy to stopować.
Daner. Uwaga. A, to jest zakaz.
Nie wiem.
Nie.
Żaba, tak. Żaba, rób to.
Sami mi szeptał, czułe słowa mają, mają.
Żaba, zjeżdżaj!
Nie wiem jak.
Skacz!
O...
Uuu.
Już prędzej zginę.
Dobra, widzowie, my już będziemy, my już będziemy kończyć ten odcinek.
Lecę tam na miasto.
Pa!